Witam serdecznie, mamy 13 maja, mamy godzinkę 7:02. Aktualnie skończyłem 30 minut cardio, tak jak widzicie, wybiło tutaj 30 minut. Więc ja schodzę z rowerka i zaczynamy dzisiejszy dzień. Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, bo tak jak słyszycie, jeszcze jestem trochę chory, co mówiłem na ostatnim vlogu. Nie wiem, złapała mnie jakaś choroba ostatnio od 2 miesięcy już, że jestem chory dosłownie co <clears throat> 2 tygodnie. Także dzisiaj jadę do lekarza to sprawdzić. Przy okazji chcę zbadać testosteron, estro oraz prolaktynę, bo wydaje mi się, że przez tą moją pierwszą redukcję totalnie bez wiedzy rozwaliłem sobie hormony i trzeba to będzie po prostu sprawdzić, ponieważ czuję, że jest coś nie tak. Też retencja wody w organizmie mam dosyć dużą. Za niedługi czas będę chciał robić redukcję, także będzie mi to bardzo przeszkadzać, także po prostu chcę sobie to sprawdzić. Aktualnie idę się ogarnąć i będziemy robić śniadanie, także pokażę wam, bo będę jadł przedtreningowy. Na trening pójdę około 10:30, bo na 9:20 mam lekarza, także ja sobie zjem przedtreningowy i powoli będziemy się zbierać. Finalnie ten posiłek prezentuje się tak, jest to posiłek pierwszy, przedtreningowy i tak, mamy tutaj klejk ryżowy, jest on wymieszany z zimną wodą około chyba 700 gramów, a kleiku jest 125. Do niego jest wsypane jeszcze 40 gramów białka, jakiegoś takie mam cafe latte, ale nie polecam tego smaku. Tutaj na koniec jeszcze jest 15 gramów masła orzechowego, do tego jeden banan i 40 gramów płatków takich zwykłych cornflakesów i do tego cynamon oraz sól. Także tak prezentuje się ten pierwszy przedtreningowy posiłek. A ja jeszcze się zastanawiam, bo do lekarza jadę na 9:20, jest 7:30. Na siłkę pójdę koło 10:30, koło 11:00 zacznę trening. Także najprawdopodobniej jeszcze jak będę wychodził, wezmę sobie jabłko z trzeciego albo czwartego posiłku <clears throat> i po prostu sobie zjem. Wezmę sobie już z później po prostu i zjem sobie przed samą siłką, tak z godzinkę przed, żeby po prostu jeszcze coś mnie trzymało albo przed samym wyjściem, ponieważ no ten odstęp będzie 3-3,5 godziny. Tutaj nie mam dużo tłuszczy, także ta energia też się jakoś długo utrzymywać nie będzie. Także zjem sobie jeszcze jabłko do tego i mam nadzieję, że coś dłużej mnie potrzyma, bo jabłko też ma sporo błonnika. Dodatkowo z supli leci Omega o D3, 3 kapsułki, łącznie 6000 jednostek. Dzisiaj przyjdą mi jeszcze suple, przyjdzie mi, najprawdopodobniej przyjdzie mi B-kompleks i cynk, także to również będzie kolejna suplementacja, ale to jak przyjdzie, to wam pokażę kiedy.
I ile tego wrzucam. Dobra, wyszedłem od lekarza i w sumie to nic konkretnego nie wyszło. Dostałem skierowanie na kolejne badania, także aktualnie nic nie powiem. Dopiero po jakichś kolejnych będę mógł Wam coś więcej powiedzieć. Można tak powiedzieć, że content z omawiania treningu bardzo Wam siadł, także nie ma co robić, tylko iść to dalej. Także zaczynamy sobie od mojego treningu push. Od razu na samym starcie powiem Wam, że w tym tygodniu jest to mój ostatni tydzień treningowy z tego bloku. Z 4 jednostek treningowych weszłem sobie na 5 jednostek treningowych z tego powodu, że każdy z treningów trwał już bardzo długo i gdzieś po 3/4 treningu byłem już po prostu strasznie zmęczony, więc postanowiłem sobie rozbić to na 5 treningów, dlatego te ćwiczenia mogą się też powtarzać z poprzednich vlogów. Także zaczynamy sobie od wyciskania hantli na ławce płaskiej. Myślę, że jest to świetnie znane ćwiczenie każdemu i tutaj już możecie zauważyć czwartą serię, gdzie naprawdę byłem bardzo wyczerpany i tej siły nie było zbyt dużo. Tutaj największy punkt oporu mamy w dolnej fazie, aby wypchnąć te hantelki. Oczywiście działamy sobie tutaj pod rozciągnięcie mięśnia piersiowego i angażujemy tutaj najbardziej część mostkową mięśnia piersiowego. Zaczynamy sobie z drugim ćwiczeniem, jest to również ćwiczenie na klatkę piersiową i tutaj ja robię rozpiętki na wąskiej bramie w bardziej ustawieniu pionowym. Świetnie angażuję sobie tutaj włókna mojej klatki piersiowej oraz do tego angażuję sobie mięśnie stabilizujące łopatkę, na czym mi też aktualnie mocno zależy, bo też mam typowo ćwiczenia ukierunkowane pod to, ale to w następnych vlogach pokażę Wam co i jak, jeżeli taki trening akurat się trafi. Tutaj również działamy pod rozciągnięcie i tutaj mój taki tip, starajcie się wszystko robić klatką, a nie wymuszajcie tego barkami. I tak jak możecie zauważyć, ustawienie nóg zmieniło się w połowie. Na samym początku daję nogi obok siebie, żeby nie kompensować i dopiero jak tracę równowagę, to staram się ustawić tak, żeby po prostu było mi jak najwygodniej. Lecimy sobie dalej. Kolejne ćwiczenie, tak jak widzicie, jest to Landmine Press klęcząc. Tutaj angażuję sobie głównie mięsień przedni barku, ale również tutaj działam pod zębaty. Miałem go bardzo osłabiony i tak jak możecie zauważyć, przy samym końcu robię sobie takie minimalne wejście do przodu i to właśnie jest angaż zębatego. To jest jego po prostu funkcja. Tutaj działamy sobie pod skrócenie przedniego aktonu barku i największy punkt oporu będzie w górnej połowie ruchu, gdzieś tutaj najciężej będzie nam dopnąć właśnie sztangę.
Tutaj również pracują mocno włókna klatki piersiowej oraz triceps, ale wiadomo, najbardziej skupiamy się tutaj na przodzie barku. Lecimy sobie dalej. Tutaj jak widzicie taki specyficzny kadr i od razu, co Wam mówię, ustawiajcie sobie zawsze linkę, jeżeli robicie z przodu oczywiście wznosy, zawsze ustawiajcie sobie ją przy kolanie. Nie stracicie ani na sekundę napięcia i naprawdę to jest jeden tip, który ogromnie zmienił mój trening. Jeżeli chodzi o to ćwiczenie, no to najciężej jest też w połowie górnej fazy ruchu. Tam najciężej będzie nam dociągnąć tą rękę. Jeżeli chodzi o to ćwiczenie, to jest to ćwiczenie również na skrócenie naszego mięśnia bocznego aktonu barku. No i tutaj również, tak jak mówię, głównie pracuje boczny akton barku, ale i też mięsień troszeczkę czworoboczny. Tego nie wyłączymy. Tutaj jeszcze z tipów zawsze zakładajcie sobie opaskę na nadgarstek, a nie trzymajcie tego chwytu, bo duża szansa jest na to, że po prostu odpuści Wam nadgarstek, a nie bark. I teraz lecimy sobie z piątym ćwiczeniem, ale jest to tak jakby piąte A i piąte B, ponieważ jest to super seria. Tutaj widzicie, jak wykonuję sobie upright cable row, czyli takie wiosłowanie pionowe na wyciągu. Jest to imitacja wznosów i to polecam sobie myśleć w głowie, jeżeli wykonujecie to ćwiczenie. I tutaj uważajcie na to, żeby nie ruszać całym ciałem, dłonie, żeby Wam nie latały nie wiadomo jak. Zepnijcie się, dłonie ustawcie najlepiej w takiej pozycji, żeby nie zmieniało on swojego położenia i leciutko pochylcie się w przód. Ruch ma być wykonywany jak do wznosu bokiem. Tutaj największy punkt oporu będzie również górna faza ruchu. Tutaj od połowy już będzie naprawdę strasznie ciężko. Działamy sobie tutaj pod skrócenie bocznego aktonu barków. I tutaj również troszeczkę zaangażujemy sobie czworoboczny minimalnie, pod stabilizację on musi pracować i stożek rotatorów dodatkowo. Jeżeli chodzi o drugie ćwiczenie w tej super serii, jest to Overhead Triceps Extension. W ostatnim vlogu również był, tutaj tylko przypomnę, że działamy sobie tu najbardziej nad głową długą tricepsa, ponieważ ramię jest za nami. Oraz działamy sobie tu pod rozciągnięcie i najciężej będzie w dolnej fazie ruchu. I tutaj zaczynamy sobie ostatnie ćwiczenie i nie wykonuję tego ja, tylko wykonuje to Maciek, ja mu pomagam. Tutaj rozrysuję Wam na boku, ponieważ Maciek robi to troszeczkę źle technicznie, ponieważ ma plecy nawet leciutko zapadnięte. W ablorerze, przepraszam, bo się pomyliłem, nie w Allachach. Chodzi o to, żeby ten brzuch był mniej więcej ułożony w taki, ja to nazywam, mostek. Cały czas macie pracować nad skracaniem go. Jeżeli chodzi o to ćwiczenie, to starajcie się nie wychodzić kółkiem więcej niż za połowy. Również to Wam tutaj narysuję. Chodzi o to, żeby po prostu nie tracić napięcia i nie kompensować tego biodrem. Jeżeli chodzi o to ćwiczenie, no to najciężej będzie w tej fazie, kiedy jesteśmy najbardziej wyciągnięci. Najciężej będzie nawrócić, ponieważ nasze ciało będzie robiło wszystko, żeby jak najszybciej sobie z tym ruchem poradzić. Angażujemy sobie tutaj cały brzuch i tak jak widzicie, ja trzymam gumę i pomagam Maćkowi wstawać i jest to, myślę, najłatwiejszy sposób na regresję tego ćwiczenia, ale również tą gumę możecie gdzieś przyczepić, tylko jest duże prawdopodobieństwo tego, że ona będzie się Wam zsuwać.
Dobra, jestem świeżo po treningu, nogi naprawdę dały w kość. Wiem, że wy oglądacie właśnie górę, ale ja nagrywam tego vloga we wtorek, także mówię, jak jest. No przecierało mnie totalnie, jeszcze czuję trochę tą chorobę i ostatnie dwa ćwiczenia to była straszna jazda.
Wróciłem do domu po treningu i musicie mi wybaczyć, ale nie nagrałem Wam posiłku. Tutaj Wam pokazuję, co było. Było to 150 gramów makaronu, 100 gramów kury, 100 gramów warzyw plus wafle ryżowe z dżemem. Byłem ogromnie głodny, także od razu się rzuciłem na to jedzenie. Także musicie mi to wybaczyć. Ja aktualnie sobie tutaj ogarniam rzeczy w pokoju i za chwilę będziemy się brać za kolejny posiłek. I dobra, ja wiem, że to wygląda jak współpraca, ale przyszła mi <laughs> kolejna paczka z Gymima i niestety, ale współpracy nie mam. I tak, jeżeli chodzi o tą pakę, to mamy tutaj poszczególne rzeczy. Najpierw, co mi się tu rzuciło w oczy, mamy tutaj Liquid Hulk, był za dwie dyszki, także sobie wziąłem, bo mój się kończy, a dla mnie to jest must have na treningu, także dokupiłem sobie przy okazji. I tak, po kolei Triple Magnes to jest dla wujka, jeszcze mnie prosił, żebym mu zamówił, a dla mnie jest tak, B-kompleksik, żeby uzupełnić sobie witaminki B, bo troszeczkę mi ich brakowało. Następnie drugi B-kompleks oraz dwa cynki ze względu na te właśnie moje choroby. Byłem dzisiaj u tego lekarza, wysłał mnie na dalsze badania, ale zakupiłem sobie już cynk, żeby dodatkowo suplementować i dodatkowo wzmacniać tą florę antybakteryjną. Obiecałem Wam, że też wytłumaczę, kiedy będę spożywał dane suple. Także jeżeli chodzi o B-kompleks, B-kompleks działa nawet czasami leciutko pobudzająco ze względu na te witaminy B. Także to będzie leciało z samego rana po śniadaniu, żeby nie przeszkadzało mi to w zasypianiu, bo już też mam z tym leciutki problem. A jeżeli chodzi o cynk, to tutaj sytuacja jest odwrotna. Tutaj będę go spożywał właśnie na wieczór, coś koło tego, jak będę sobie spożywał melatoninę, czyli 30 minut przed snem. Z tego względu, że najlepiej cynk brać na pusty żołądek, ponieważ zatrzymuje on wchłanianie innych składników, także będzie to niepotrzebne, żeby brać to od razu po posiłku czy po śniadaniu, a może nawet
Poprawiać sen, także cynk będę sobie brał z melatoniną przed samym pójściem spać, a B-kompleks samego rana po śniadaniu. Siedzę aktualnie przy waszych planach i trzeba coś wszamać przy okazji, żeby to dzisiaj wszystko przejeść. Także mamy tutaj 150 gramów ryżu, do tego 150 gramów łącznie warzyw. Mam tutaj marchewkę i pietruszkę z rosołu i szczerze uwielbiam takie warzywa. Do tego 150 gramów kury i 15 gramów oliwy z oliwek. Dobra, mamy godzinkę 20:15, przez to, że dzisiaj się tak trochę dzień przez tego lekarza rozwalił, to posiłki będę jadł później. Tego zjem i za godzinkę będę musiał jeść kolejny. Także na ten posiłek czwarty, przedostatni, mamy 4 jaja, dwie kromki chleba. Normalnie są tu 3 kromki chleba tostowego, z tego co pamiętacie, ale ja już mam obczajone, że 3 kromki chleba tostowego maślanego z Biedronki to jest 60 gramów chleba zwykłego, także mam dwie kromki i idealnie tu jest 60 gramów. Do tego 150 gramów warzyw, akurat tu mamy paprykę. Jeszcze mam to jabłko, o które Wam mówiłem wcześniej. Miało ono lecieć po śniadaniu, ale w sumie ta kaszka trzymała mnie strasznie długo, także jabłko teraz wleci. No i jak widzicie, siedzę właśnie przy webinarze od Pawła Głuchowskiego, także przerabiam sobie to, co już zacząłem i będziemy szamać. No i został nam ostatni posiłek w tym dniu. Nie będę ukrywał, ale jest to inny posiłek niż był w planie, ponieważ miała to być tapioka, ale ją się robi około gdzieś pół godzinki i totalnie nie chciałem się już przy niej stać. Jest godzina 22:30. Ja właśnie będę jadł ostatni posiłek, chwilę jeszcze będę siadał do webinaru, żeby sobie go dokończyć. No i na jutro zostanie mi jeszcze jedna jego część, także pierwszą, drugą skończyłem, jeszcze zostaje mi trzecia. A na ten posiłek, żeby nie przedłużać już Wam, mamy 150 gramów kaszki mannej, 100 gramów truskawek, 15 gramów masła orzechowego, crunchy, koniecznie crunchy, ja uwielbiam crunchy i odrobina soli na niego, 50 gramów twarogu, oczywiście troszeczkę cynamonu typowo do smaku i mój must have na wieczór, czyli 200 ml kefiru. Tak wyglądały wszystkie te posiłki w tym dniu. Mam nadzieję, że taki dzień się również Wam podobał i mam nadzieję, że kiedy zamieniam Wam te treningi, a nie tylko pod rząd są na przykład cały czas nogi czy cały czas góra, fajnie Wam się ogląda. Mam taką nadzieję, że ten format filmów naprawdę Wam bardzo odpowiada. A jeszcze z supli pod sam wieczór poleci wcześniej wspominany cynk, potem omega, melatonina i ashwagandha. Ashwagandha oraz omega poleci od razu po posiłku, a melatonina i cynk poleci gdzieś do godzinki, bo myślę, że gdzieś za godzinkę będę leciał do spania. I z tego miejsca również chciałbym się z Wami pożegnać w tym filmie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że wszystko było ok. Dawajcie znać, co jeszcze chcielibyście zobaczyć, może co byście chcieli, żebym więcej omówił. Wszystko, co chcielibyście jeszcze po prostu zobaczyć w tych materiałach. I jeszcze raz, ja bardzo dziękuję. I co? Widzimy się za kolejne 3-4 dni. Zobaczymy, jak będzie z moim zdrowiem i jak wylecą treningi. Do zobaczenia.